Cześć, witam Was bardzo gorąco, ja jestem Duds, dzisiaj jest niedziela i dzisiaj są czarujące weekendy z Duds i Księgą Czarów.
Pamiętaj, wyceluj różdżką w książkę. Następnie wciśnij przycisk T i wybierz, co chcesz robić.
Dzisiaj zaczynamy rozdział 5, jeśli się nie mylę, czyli już ostatni. Do dzieła.
A, to koniec księgi. Obróć ją, aby spojrzeć na okładkę. Już prawie jesteśmy. Możesz przejść do końcowego testu? Rozdział 5, część pierwsza. No i dotarliśmy do ostatniego rozdziału. Możemy zaczynać? W ostatnim rozdziale omawiane są potężne zaklęcia stosowane w czasie pojedynków. Istnieją tacy, którzy uważają, że młodych czarodziejów i czarownic nie powinno się uczyć sztuki magicznych pojedynków. Niestety magiczny świat jest bardzo niebezpiecznym miejscem. Zaklęcia poznane w tym rozdziale umożliwią ci radzenie sobie z niebezpieczeństwami, umożliwiając ci niszczenie przeszkód i rozbrajanie wrogich czarodziejów. Na koniec nauczysz się potężnego zaklęcia ochronnego, do którego będzie niezbędna cała zdobyta przez ciebie wiedza magiczna. Jesteś blisko udowodnienia, że nadajesz się na czarodzieja bądź czarownicę. Potrzebne będą stalowe nerwy. Bardzo dobrze. Twoja kolekcja pamiątek rośnie. To była zaklęcie rozbrajające. Zaklęcie to będzie podstawą twojego arsenału w walce z czarną magią. Zaklęcie rozbrajające sprawi, że różdżka przeciwnika lub dowolny trzymany przedmiot wyleci mu z ręki. Historycy wciąż sprzeczają się co do tego, jak powstało to zaklęcie. Niektórzy twierdzą, że stworzył je sam Merlin. Inni, że pojawiło się na Madagaskarze już w XI wieku. Interesujące. Ach, kolejna historia. Słynny pojedynek z użyciem zaklęcia rozbrajającego. Wyciągnij ją, żeby przeczytać, lub przerzuć stronę, aby przejść do rzucania zaklęcia. Usiądź wygodnie i przygotuj się na wysłuchanie.
Według autorki tej księgi, prawdopodobnym twórcą zaklęcia rozbrajającego była młoda czarownica Elizabeth Smudgling, która wzięła udział w turnieju w Dartmoor w 1379 roku. Uczestnicy zjechali się z całej Europy, by wziąć udział w zawodach, które odbywały się nocą z dala od oczu ciekawskich mugoli. Według ówczesnych źródeł turniejowe pojedynki stały na niesłychanie wysokim poziomie. Wreszcie na placu pozostało czterech uczestników. Trzech czarodziejów i angielska czarownica Elizabeth Smudgling. Sędziowie turnieju, czarnoksiężnicy i czarodzieje z różnych narodów, przemówili do czterech zawodników przed rozpoczęciem ostatnich trzech pojedynków. Myślcie o rzeczach wielkiego kalibru, wołali, większego niż można wymarzyć. Dzisiejszej nocy pokażcie najwspanialszą magię. Niechaj przyszłe pokolenia pozazdroszczą, że mogliśmy być jej świadkami. Po tych słowach pierwsi półfinaliści wkroczyli na arenę. Budujące słowa o wielkości wciąż dźwięczały w ich głowach, więc pierwszy czarodziej zmienił się w byka i począł szarżować. Wyglądało, że drugi nie ma szans, lecz umysł podpowiedział mu, by zmienił się w... W co należy się zmienić, gdy szarżuje na ciebie byk? Tak. Zareagował błyskotliwie i zamienił się w żmiję, która ukąsiła go w kopyto i obaliła konającego na ziemię. Drugi czarodziej zmierzył się z trzecim. Przywołał olbrzymią chmurę burzową, która przemoczyła zimnym deszczem przeciwnika i zmusiła go do unikania piorunów. Do czasu, kiedy wpadł na pomysł przywołania potężnej trąby powietrznej, która przegnała burzę, zagarniając przy okazji sędziów, większość widzów i wiele drzew. Zebranie wszystkich z powrotem zajęło kilka godzin. Wszyscy obawiali się, co też trzeci czarodziej mógłby zrobić w pojedynku.
Sędziowie próbowali przekonać Elizabeth Smudgling, aby z nim nie walczyła, zapewniając, że lepiej będzie po prostu dać mu ten puchar, żeby nikomu więcej nie stała się krzywda. Elizabeth jednakże odmówiła. Na trzy czarodziej otworzył szeroko usta, aby wypowiedzieć długą i skomplikowaną inkantację, która, gdyby był ją w stanie dokończyć, przywołałaby potężną górę i przygniotłaby Elizabeth. Szkopuł tkwił w tym, że zdążyła po cichu powiedzieć Expelliarmus, przez co natychmiastowo pozbawiła go źródła wszelkiej mocy. Elizabeth otrzymała tytuł Mistrza Pojedynków, zaś zaklęcie rozbrajające stało się najważniejszym w arsenale każdego pojedynkującego się czarodzieja. Cóż za historia! Chcesz wypróbować zaklęcie rozbrajające? Gdzie jest inkantacja? Wyciągnij świecący obrazek, aby rozpocząć naukę. Bogowie, ugaś lepiej ten ogień. Twoje zaklęcie wodne powinno szybko załatwić sprawę. Masz dobrą pamięć. Wciśnij przycisk T i wyceluj strumieniem wody w księgę, aby ugasić ogień. Dobra robota. Zostało tam trochę sadzy. Dobrze ją oczyść, inaczej szkolna bibliotekarka nie zostawi na mnie suchej nitki. Wygląda jak nowa. Na szczęście księga jest chroniona potężnymi zaklęciami właśnie z takich powodów. A skoro skończyliśmy się wygłupiać... Expelliarmus! Expelliarmus to inkantacja zaklęcia rozbrajającego. Wypowiedz ją wyraźnie i korzystaj z niej rozważnie. Łapiesz? Wypowiedz inkantację zaklęcia. 3, 2, 1, teraz!
Expelliarmus.
Wspaniale! Udało ci się opanować inkantację, więc przejdźmy do niezbędnego gestu.
Czas poznać gest niezbędny do rozbrojenia przeciwnika. Wyciągnij go ze strony. Gest rozbrojenia to szybki ruch różdżką w prawo, idealny do wykonywania w czasie walki. O to chodzi. Dobrze. Aby rozbroić przeciwnika, machnij różdżką. Wyceluj zaklęcie rozbrajające, wykonując szybki ruch różdżką. Potrenuj teraz. Doskonale! Gdy uznasz, że wystarczy, przytrzymaj przycisk kółko, żeby przejść dalej. Aha, kolejna tajemnicza notatka pozostawiona przez naszego tajemniczego skrybę. Wyciągnij ją różdżką lub przewróć stronę i kontynuuj naukę. Coś nie tak. Pamiętaj, wciśnij przycisk trójkąt, jeżeli potrzebujesz podpowiedzi. Interesujące. Jesteśmy ponownie w szklarni i jest tu niuchacz z... Czy to galeon? Szybko! Użyj zaklęcia rozbrajającego, żeby zmusić niuchacza do upuszczenia galeonu, zanim dotrze do swojej nory. Dobra robota. Patrz, jak ucieka! Aha, doskonale! Ten futrzasty złodziej uciekł w panice. Dobra robota. Patrz, jak ucieka! Wspaniały pokaz różdżkarstwa. Udało ci się odzyskać kolejny galeon. Kolejny galeon został odzyskany. Wspaniały pokaz różdżkarstwa. Udało ci się odzyskać kolejny galeon. Wspaniały pokaz różdżkarstwa. Udało ci się odzyskać kolejny galeon. Wspaniały pokaz różdżkarstwa. Udało ci się odzyskać kolejny galeon. Kolejny futrzasty złodziej. Na pewno chce złapać ten galeon. Niuchacz złodziej chce złapać ten galeon. Kolejny galeon został odzyskany. Aha, doskonale! Ten futrzasty złodziej uciekł w panice. Wspaniałe rozbrojenie. Czeka cię kolejna wycieczka do Gringotta. Rozbrajanie zaczyna wychodzić ci coraz lepiej. Przewróć stronę, aby zmierzyć się z prawdziwymi przeciwnikami. Teraz zobaczymy, czy potrafisz skorzystać z zaklęcia rozbrajającego w ogniu walki. Gdy będziemy mogli przejść dalej, przygotuj się. W czasie nauki zaklęć ochronnych nie ma nic lepszego niż praktyka. Tak jak poprzednio, będziesz ćwiczyć to zaklęcie w miejscu stworzonym przez księgę. Zmierzysz się z przeciwnikami, którzy będą bombardować cię zaklęciami. Skup się na Expelliarmus. W czasie tego treningu nie możesz używać żadnych innych zaklęć do pojedynków. Wszystko jasne? Przygotuj się do walki.
O to chodzi. Miej różdżkę w pogotowiu. Przygotuj się do walki. Jeżeli chcesz stanąć na wysokości zadania i nie zawieść moich oczekiwań, musisz się skupić. Ha! I tak nie potrafili użyć tej różdżki. Uważaj! Ładnie. Dobra robota. Precyzyjny czar. Uważaj! Piękne rozbrojenie. To był chyba ostatni. Uważaj! Mają przyjaciół. Uważaj! Ha! I tak nie potrafili użyć tej różdżki. Atakuj! Cudowne zaklęcie! Ładnie. Celują w ciebie. Dobra robota. Uważaj! To był chyba ostatni. Kolejna fala przeciwników. Atakuj! Piękne rozbrojenie. Ha! I tak nie potrafili użyć tej różdżki. Atakuj! Cudowne zaklęcie. Atakuj! O to chodzi. Ha! I tak nie potrafili użyć tej różdżki. Tam stoi. To był chyba ostatni. Doskonała robota. Nawet cię nie tknęli. O to chodzi. Udało ci się opanować zaklęcie rozbrajające. Dobra robota. Będziesz sobie doskonale radzić w pojedynkach. Otrzymujesz 15 punktów. Ach, to kolejne informacje na temat zaklęcia. Wyciągnij je, jeżeli chcesz przeczytać lub po prostu przewróć stronę. Zaklęcie rozbrajające jest podstawą oficjalnego pojedynku czarodziejów. Rozbrojenie przeciwnika jest uznawane za honorowe zwycięstwo. Niestety prawdziwe pojedynki rzadko są honorowe. Wrodzy czarnoksiężnicy użyją przeciwko tobie nieuczciwych zagrań. Nie mówiąc już o tym, co zrobią inni uczniowie.
Zobaczmy. Jesteś na drodze do mistrzowskiego opanowania zaklęć. 15 punktów. Teraz, gdy udało ci się opanować to zaklęcie, czas przejść do następnego. Potężnej klątwy. Zaklęcie redukcji. Jest niebezpieczne, zaawansowane i nie służy do zabawy. Jestem pewien, że nasza szanowna autorka miała ważny powód, żeby je tu umieścić. Dzięki temu potężnemu zaklęciu czarodzieje mogą rozbijać przeszkody na kawałki. Z oczywistych powodów należy zachować olbrzymią ostrożność podczas nauki i ćwiczenia tego zaklęcia, aby uniknąć sprzątania po lekcjach. Gdyż niezwykle łatwo jest zawalić sufit w sali lub obrócić biurko nauczyciela w stertę trocin. Innymi słowy, lepiej nie bawić się tym zaklęciem. Spójrz, kolejny przedmiot kolekcjonerski. Wygląda na to, że nasz magiczny wandal zostawił ci kolejną wiadomość. Nie ciekawi cię, co tam jest napisane? Wygląda na to, że musisz wypróbować nowe zaklęcie. Na pewno nie jest to groźne zadanie. To nie jest zaklęcie upiększające, tylko żądlące. Spokojnie, opuchlizna niedługo zejdzie. No proszę, opuchlizny już prawie nie widać. Mam nadzieję, że będzie to dla ciebie nauczka w kwestii korzystania z dziwnych zaklęć. Przejdźmy dalej. Teraz, gdy ten nieprzyjemny moment jest za nami, przewróć stronę i skorzystajmy z zaklęcia redukcji. Możesz też ponownie skorzystać z zaklęcia żądlącego. Na początek nauczymy się inkantacji. Wyciągnij ilustrację ze strony. Redukto! Redukto umożliwi ci niszczenie przedmiotów stojących na drodze. Rozumiesz? Wypowiedz inkantację zaklęcia. 3, 2, 1, teraz!
Redukto.
Wspaniale! Udało ci się opanować inkantację. Teraz czas na gest.
Wyciągnij diagram gestów, aby nauczyć się rzucać zaklęcie. Zaklęcie redukcji wymaga dwóch szybkich ruchów w dół. Najpierw w prawo, potem w lewo. Wspaniałe różdżkarstwo. Aby rzucić zaklęcie redukcji, machnij różdżką w kierunku przedmiotu. Aha, księga zabiera nas w miejsce, w którym będzie można bezpiecznie wypróbować to zaklęcie. To idealny moment na wypróbowanie zaklęcia redukcji. Zacznij rozbijać głazy. Byle tak dalej. Dobrze. O, zgrabnie ci poszło. Masz dryg do tego zaklęcia. Wygląda na to, że coś się sypie. Zaraz nas uwięzi. Użyj zaklęcia, aby zniszczyć te głazy. Dobra robota. Celny strzał. Tak jest. Dobra robota. Dobrze. Celny strzał. Dobra robota. Dobrze. To był ostatni. Dobra robota. Cudownie. Chyba udało ci się opanować zaklęcie. Musisz zamknąć księgę i wybrać drugą część piątego rozdziału, aby przejść dalej.
No małpki, jak widzicie, udało mi się po raz kolejny nauczyć dwóch zaklęć.
Pamiętaj, wyceluj różdżką w książkę. Następnie wciśnij przycisk T i wybierz, co chcesz robić.
Tym razem były to już zaklęcia pojedynkowe. Pierwsze. Jeśli dobrze pamiętam, w następnej części będę się uczyć Patronusa, ponieważ czekacie na tego Patronusa od początku serii. Także wreszcie się doczekacie, a ja tymczasem żegnam się już z wami i mam nadzieję, że był to dla was udany weekend.
O, to koniec księgi. Obróć ją, aby spojrzeć na okładkę. Możesz kontynuować naukę.
Trzymajcie się i cześć!
A